Baronski, kanał OnlyGames.pl, witajcie w kolejnej recenzji na moim kanale. Tym razem recenzja pada 8bitdo Ultimate Bluetooth Controller do Switcha i do PC-ów. No i jest to pad z gałkami, z czujnikami z efektem Halla słynnymi ostatnio, które mają nam dać po prostu dużo większą żywotność tych gałek niż zmagamy się to z tymi słynnymi potencjometrami, które są stosowane w tych bieżących padach, czyli w DualSense, w padach od Xboxa, no i przede wszystkim w Joy-Conach do Switcha, gdzie tam są te kontrolery najbardziej wadliwe. Ja zresztą niedawno dostarczałem Wam materiał, w którym opowiadałem o tym słynnym driftowaniu, dryfowaniu, jak to tam zwać, tych gałek analogowych, które niestety z czasem ulegają zużyciu. No i zwłaszcza właśnie w Joy-Conach to jest praktycznie kwestia czasu, zważywszy na to, że te gałki są bardzo małe, no i tym bardziej są podatne na problemy w przyszłości. No, u mnie również zdarzył się tego typu problem. Ja wymieniałem gałki analogowe w padzie do Switcha. Jeśli nie oglądaliście tamtego materiału, to możecie sobie zaległości nadrobić. Natomiast jeśli chodzi o ten Ultimate Bluetooth Controller, ma on nas uwolnić od tego typu problemów i teoretycznie być padem niezawodnym przez dużo, dużo większą ilość czasu. Czy tak faktycznie będzie? Oczywiście przekonamy się za kilka lat, bo na razie ciężko jest to osądzić. Natomiast jak ten kontroler wypada w porównaniu z Pro Controllerem do Switcha, który zresztą jest wyceniony tak samo, bo oba kontrolery w cenie sugerowanej są wycenione na około $70. Oczywiście zdarzają się różnego rodzaju promocje, natomiast oba są wycenione tak samo. No i pytanie, czy warto płacić tyle samo jak za Pro Controllera za pada firmy trzeciej od 8bitdo. Na to pytanie postaram się Wam odpowiedzieć już za chwilę, więc zapraszam do obejrzenia recenzji. Przede wszystkim tutaj musimy sobie na początek powiedzieć, czym jest wspomniany efekt Halla, bo to jest tak naprawdę wyróżnik tego Ultimate Bluetooth Controller. Ja tutaj nie będę udawał specjalnie mądrego i przeczytam Wam po prostu definicję. Mianowicie efekt Halla to zjawisko fizyczne, które występuje w przypadku przepływu prądu przez materiał w obecności pola magnetycznego prostopadłego do kierunku przepływu prądu. W takiej sytuacji powstaje siła skierowana prostopadle do kierunku przepływu prądu i pola magnetycznego. I siła ta właśnie nazywana jest siłą Halla, a jej kierunek zależy od kierunku przepływu prądu oraz pola magnetycznego. Już mniejsza oczywiście z tymi definicjami, bo zapewne mało kto to wszystko zrozumie. No, konkluzja jest taka, że przede wszystkim nie jest to pad oparty na tych nieszczęsnych potencjometrach, na których są oparte inne pady obecnie dostępne na rynku. No i przez to mamy uniknąć w przyszłości tego efektu driftingu, dryfowania i tak dalej, czyli czegoś takiego, że nagle postać na ekranie zaczyna sama chodzić, mimo tego, że gałka analogowa jest niedotykana przez nas. No i w tego typu padzie, właśnie tutaj jak w Ultimate Bluetooth Controller, mamy uniknąć tego typu przypadłości. I od razu też Wam muszę powiedzieć, bo Od razu się pojawiają tego typu pytania, czy te gałki jakoś są inne, inaczej się je odczuwa niż te standardowe gałki oparte na potencjometrach i muszę powiedzieć, że zdecydowanie nie. To znaczy bardzo podobnie się ich używa jak w innych kontrolerach. Jeśli nie będziecie wiedzieć o tym efekcie Halla, to tak naprawdę nie stwierdzicie żadnej, szczerze mówiąc, różnicy. No i tak naprawdę całość tylko polega na dużo większej, teoretycznie przynajmniej, żywotności, bo jak będzie naprawdę, przekonamy się pewnie po kilku latach. Myślę też, że warto nadmienić, że same te kontrolery z efektem Halla to nie jest coś zupełnie ultra nowego, dlatego że wykorzystuje się je chociażby w przypadku kontrolerów do symulatorów lotu, albo na przykład w przypadku produkcji dronów. Również tego typu technologia jest często używana. Natomiast jeśli chodzi o pady, to jest to stosunkowo nowa rzecz i myślę, że warto przy tym właśnie pochwalić firmę 8bitdo, że stara się korzystać z tego typu innowacji, które mają nam pomóc po prostu w dużo większej żywotności tych padów. Zanim przejdę jeszcze z Wami do omawiania takich szczegółowych funkcji tego pada albo opisywania komfortu użytkowania, to jeszcze sprawdźmy szybko, jak wygląda unboxing tego Ultimate Bluetooth Controller. No tutaj nie ma nic specjalnego. Ja Wam też muszę powiedzieć, że to nazewnictwo jest trochę śmieszne dla mnie, bo przypomina mi bardziej jakieś słowa kluczowe do chińskiej wyszukiwarki niż sensowną nazwę pada. Według mnie firma 8bitdo powinna pomyśleć nad jakimś sensowną, prostą, krótką nazwą, która zostanie nam w pamięci, a nie jakiś tam Ultimate Bluetooth Controller, który pewnie niewielu osobom cokolwiek powie, że to dokładnie chodzi o tego akurat pada. Natomiast wracając do unboxingu, no to zobaczcie, że w pudełku nic specjalnego nie ma. No wygląda to bardzo podobnie jak w jakichś chińskich, szczerze mówiąc, zamiennikach. Mianowicie mamy samego pada, mamy kabelek USB-C do ładowania, ale mamy też stację dokującą i myślę, że ten temat warto też podkreślić, dlatego że w zestawie znajdziemy po prostu stację dokującą, której często nie ma w przypadku standardowych padów, a tutaj możemy oczywiście z tyłu podpiąć sobie kabelek i wówczas po prostu nakładać kontroler na stację i w ten sposób od razu go ładować. No moim zdaniem jest to fajne rozwiązanie, fajnie, że w zestawie od razu coś takiego się znajduje, no i to też moim zdaniem bardziej uzasadnia wtedy cenę porównywalną z Pro Controllerem, bo szczerze mówiąc, jeśli chodzi o pady firm trzecich, to często oczekuje się, że ta cena będzie niższa, skoro nie jest to oficjalny produkt takiego Nintendo. Natomiast ta stacja dokująca moim zdaniem właśnie bardziej uzasadnia tą cenę sugerowaną, a ona wynosi około $70, czyli w Polsce tak naprawdę te pady powinny chodzić w standardowej cenie w okolicach 300 zł, podobnie zresztą jak Pro Controller. Natomiast oczywiście pewnie zdajecie sobie sprawę z tego, że często pojawiają się promocje i takie Pro Controllery spokojnie da się wyhaczyć, jeśli się chwilę poczeka, za około 2,5 stówki, a jeśli chodzi o ten Ultimate Bluetooth Controller, to ja przed nagrywaniem tego materiału sam go widziałem po około 230 w promocji, więc spokojnie tego typu pułapy cenowe są według mnie do zaakceptowania, jeśli chodzi właśnie o takie no dobre pady, które w teorii po prostu powinny być mało awaryjne na przyszłość.
No i przejdźmy już może do samego wyglądu, do komfortu użytkowania, do designu tego Ultimate Bluetooth Controller. Ja oczywiście będę go Wam pokazywał na bliższych ujęciach, żebyście zobaczyli to wszystko sobie właśnie bardzo dokładnie, jak to wszystko wygląda. Natomiast to, co myślę, że warto podkreślić, to to, że jest tutaj rewelacyjny krzyżak. To znaczy masa fanów, masa graczy uważa, że ten krzyżak, ten D-pad jest najlepszym krzyżakiem ze wszystkich padów do Switcha, które są obecnie dostępne na rynku. Również jest lepszy niż w padzie od Pro Controllera i szczerze mówiąc ja również mam takie zdanie. To jest naprawdę świetnie wykonany D-pad i on się rewelacyjnie sprawdzi, zwłaszcza właśnie w grach retro, które często, w których sterowanie jest oparte właśnie na tego typu właśnie padzie kierunkowym niż na gałkach. No i zwłaszcza właśnie w tych starych grach, w mordobiciach dwuwymiarowych i tak dalej, no świetnie się sprawdzi tego typu D-pad. Oczywiście jeśli chodzi o same gałki, tak jak Wam wspomniałem wcześniej, nie ma tutaj wielkiej różnicy w porównaniu z innymi kontrolerami. Jeśli nie będziecie wiedzieć, że są tutaj czujniki oparte o efekt Halla, no to zupełnie po prostu nie będziecie tego odczuwać. To, co też warte podkreślenia, to to, że mamy tutaj analogowe spusty, już nie cyfrowe, a analogowe. Natomiast w Pro Controllerze są oczywiście to zwyczajne cyfrowe przyciski. Być może jeśli chodzi o gry do Switcha, no niespecjalnie to znajdzie wykorzystywanie, ale już na przykład jeśli będziecie wykorzystywać tego pada chociażby na PC-cie do grania, w jakieś wyścigi załóżmy, no to fajnie, że tutaj jednak są analogi. No i to też, co warto podkreślić, to to, że z tyłu mamy dwa programowalne przyciski. To też nie jest niby nic nadzwyczajnego, bo często w tych padach od firm trzecich coś takiego się znajduje, natomiast ci, którzy używali tylko Pro Controllera, no to nie mają takich funkcjonalności, więc myślę, że warto również to dodać, że pod te przyciski możemy sobie przypisać po prostu każdy inny przycisk dostępny na padzie, żeby mieć po prostu łatwiejszy do nich dostęp tutaj i są to na tyle fajnie tak jakby ukryte te przyciski, że nie ma mowy o jakimś przypadkowym wciśnięciu. O to możecie się według mnie nie martwić i myślę, że też to, co warto dodać, to z tyłu jest taki przełącznik bardzo szybki. Tutaj mamy możliwość przełączenia między Bluetooth a 2,4 GHz. No i oczywiście Bluetooth ustawiamy, jeśli chcemy się łączyć ze Switchem, a ten drugi, żeby połączyć się z PC-tem. Małym minusikiem jest to, że jeśli chodzi o łączność z PC-tem, to musicie podłączyć specjalnego dongla, który swoją drogą znajduje się w stacji dokującej. Tutaj od spodu można sobie otworzyć klapkę i mamy taki odbiornik mały USB, który powinniście podpiąć do portu w PC-cie, żeby w ten sposób pad był wykrywany. Teoretycznie można się męczyć z wykrywaniem tego kontrolera poprzez po prostu Bluetooth, ale nie jest to jakby ta droga oficjalnie wspierana przez 8BitDo. Firma zaleca, żeby podłączyć tego dongla i w ten sposób być na stałe sparowanym z PC-tem. No dla mnie jest to malutki minusik, bo szczerze mówiąc można to podłączyć gdzieś na stałe do portu albo do jakiegoś rozgałęźnika USB i po prostu o tym zapomnieć, no ale pewnie znajdą się tacy, którzy będą marudzili na to, że jeszcze mamy dodatkową jakąś rzecz, o której trzeba pamiętać, jeśli chodzi o podłączenie do peceta. Natomiast to, co moim zdaniem jest bardzo fajne, to to, że jeśli chodzi właśnie o ten przełącznik z tyłu kontrolera, no to można to wszystko przełączać w locie. To znaczy nie trzeba jakoś specjalnie tutaj parować kontrolera i tak dalej za każdym razem, wystarczy przesunąć przycisk i kontroler od razu jest błyskawicznie wykrywany przez inne urządzenie, to znaczy albo przez Switcha, albo przez peceta i to jest moim zdaniem również bardzo fajne, że działa to w ten sposób tak dobrze. To też, co myślę, że jeszcze warto dodać, to to, że wybudzanie konsoli przez ten kontroler jest możliwe i to też trzeba podkreślić, dlatego że masa kontrolerów od firm trzecich po prostu nie wspiera wybudzania Switcha, to znaczy nie wybudzicie konsoli, która stoi sobie na przykład w stacji dokującej, tylko trzeba ją po prostu jak podchodzić standardowo wybudzać, natomiast ten pad umożliwia wybudzenie, ale szczerze mówiąc jest to trochę problematyczne, dlatego że należy wcisnąć ten przycisk tutaj, żeby rozpoczęło się miganie, ale trzeba też potrząsnąć tym kontrolerem, żeby ten przycisk zaczął szybciej migać i dopiero wówczas konsola jest wybudzana. No jest to trochę gorsze rozwiązanie niż stosowane w Pro Controllerze, gdzie wystarczy wcisnąć jeden przycisk, albo nawet w padach od firmy PowerA, które również wspierają wybudzanie i gdzie jest to również oparte wyłącznie na wciśnięciu jednego przycisku. Natomiast, no, szczerze mówiąc, da się z tym żyć, to też nie jest jakiś problem, żeby sobie machnąć kontrolerem, co trwa pewnie sekundę dłużej, no ale wspominam o tym, żebyście nie byli tym specjalnie zaskoczeni. Jeśli chodzi o długość życia tego Ultimate Bluetooth Controller, to myślę, że nie ma też specjalnie co marudzić, dlatego że pada ładuje się w około 3 godziny, no a wtedy możemy już sobie pograć przez około 20 godzin na naszej konsoli, czy też na PC-cie. No i jest to, myślę, że przyzwoity czas. Nie jest to oczywiście aż tak długi czas jak w Pro Controllerze, który wytrzymuje ponad 30 godzin tak naprawdę. Oczywiście w zależności od tego, czy nie wiem, chociażby taki HD Rumble będzie jakaś gra używała, no ale umówmy się, to jest dość taka niszowa funkcja, która jest rzadko używana. Natomiast jeśli chodzi właśnie o ten kontroler od 8bitdo, 20 godzin to jest wynik przyzwoity, no ale szczerze mówiąc, ja bym się nie obraził, żeby było przynajmniej z 10 więcej, żeby bardziej to było porównywalne w takim układzie z Pro Controllerem. To też, co myślę, że warto wspomnieć i co jest dużym plusem tego Ultimate Bluetooth Controller, to to, że mamy tutaj dedykowaną aplikację, którą można sobie ściągnąć. Ona bodajże się nazywa Ultimate Software, gdzie możemy sobie bardzo dokładnie zaprogramować różnego rodzaju rzeczy, to znaczy ustawić czułość gałek analogowych albo na przykład tych spustów z tyłu widocznych. No są to funkcje tak naprawdę bardzo często zarezerwowane dla padów dużo droższych, jakichś tam form niby elite i tak dalej, chociaż też doskonale wiemy, że tamte pady również są awaryjne i niestety moim zdaniem się nie udały te drogie pady zarówno do Xboxa, jak i do PlayStation, ale generalnie takie kontrolery nawet i do PC-ów z tej najwyższej półki, no często umożliwiają tego typu właśnie kalibrację, tego typu narzędzia jak ten Ultimate Bluetooth Controller, a tutaj dostajemy to praktycznie w zestawie, także moim zdaniem to jest też plusik tego kontrolera od 8bitdo. Natomiast żeby nie było zbyt słodko, no to też musimy porozmawiać o malutkich minusach, jakie tutaj mamy, a mianowicie to, że w odróżnieniu od Pro Controllera od Switcha, ten pad nie wspiera NFC, czyli nie możemy sobie tutaj parować figurki Amiibo przy pomocy tego kontrolera. No i nie ma też on tych wspomnianych HD Rumble, czyli tych specjalnych wibracji, bardzo szczegółowych, które, no, szczerze mówiąc, to są bardzo niszowe rzeczy, to znaczy zarówno jedno, jak i drugie jest wykorzystywane pewnie przez standardowego posiadacza Switcha z raz czy dwa razy na rok, w cudzysłowie oczywiście, no bo pewnie znajdą się tacy, którzy wykorzystują to częściej, ale są to mimo wszystko dość niszowe funkcje i da się żyć z ich brakiem. Oczywiście pad od 8bitdo wspiera wibracje, jest to po prostu standardowy force feedback, są to bardziej standardowe wibracje, natomiast tych wspomnianych HD Rumble nie posiada, także pamiętajcie o tym, bo to są po prostu dwie rzeczy, które należy traktować jako małe minusy tego Ultimate Bluetooth Controller. Natomiast według mnie to są malutkie minusiki, które nie wpływają jakoś bardzo mocno na finalną ocenę tego produktu. No i jak już mówimy o ocenie, no to przejdę już powoli do podsumowania tego rozwiązania od 8BitDo. Moim zdaniem to jest naprawdę rewelacyjny pad. Znajdują się gracze, którzy twierdzą, że nawet wykorzystują go jako swojego głównego pada do Switcha, to znaczy przesiedli się na niego z Pro Controllera. Ja bym nie powiedział, nie odważyłbym się powiedzieć, że to jest pad lepszy niż Pro Controller, ale właśnie jako taki topowy zamiennik zdecydowanie się moim zdaniem sprawdza, albo na przykład jako drugi pad, którego byście chcieli dokupić do Pro Controllera. Zwłaszcza moim zdaniem jest to rzecz godna polecenia dla fanów tych starszych gier, dla fanów retro, dla fanów klasycznych mordobić, albo jakichś szmapsów, shooterków i tak dalej, w których wykorzystujemy właśnie często te D-pady, bo moim zdaniem właśnie te krzyżaki tutaj stosowane w tych padach są naprawdę topowe i ciężko znaleźć lepsze obecnie na rynku. No sam pad rewelacyjnie leży w dłoni. Ma też z tyłu takie wypustki, które oczywiście wspomagają nam trzymanie, grip. No i generalnie jest to bardzo podobne rozwiązanie do tego, co widzimy w padach od Xboxa. Zresztą sam design, jakbyście tak zwrócili uwagę, ja Wam tutaj postaram się pokazać porównanie tego pada z Pro Controllerem i padem do Xboxa, no to to jest takie trochę połączenie właśnie Pro Controllera do Switcha z padem od Xboxa i moim zdaniem się to sprawdza bardzo, bardzo fajnie. Pad świetnie leży w dłoniach, jest bardzo wygodny, w miarę długo wytrzymuje na baterii, bo według mnie jednak te 20 godzin to jest ok. No i właśnie przede wszystkim ten D-pad. Moim zdaniem to jest główny plus tego kontrolera. No i oczywiście te gałki z czujnikami z efektem Halla. No jeśli to ma nam zapewnić długowieczność, to to jest już od razu jakaś rzecz, która mówi nam dużo o tym, że powinniśmy tego typu pada, przynajmniej z jednego, mieć w swojej kolekcji i po prostu wykorzystywać go w dużo dłuższej przyszłości niż to zapewne będzie w przypadku tych innych standardowych kontrolerów od tych głównych firm, bo przecież zarówno DualSense, jak i pady od Xboxa, no i przede wszystkim Joy-Cony, no niestety wszystkie te gałki są oparte na tych nieszczęsnych potencjometrach, co nam mówi o tym, że niestety prędzej czy później prawdopodobnie padną. Także jeśli ja miałbym wystawić ocenę temu Ultimate Bluetooth Controller, ode mnie 9 na 10, to znaczy jest to naprawdę świetny pad, moim zdaniem topowy zamiennik Pro Controllera. Niektórzy, tak jak Wam wspomniałem, nawet mówią, że wolą tego pada od Pro Controllera, natomiast według mnie tak naprawdę wszystko trochę będzie zależeć od ceny, bo zarówno ten pad, jak i Pro Controller no bywają w różnego rodzaju promocjach i tak naprawdę jeśli na przykład zobaczyłbym cenę o 50 zł niższą tego pada niż Pro Controllera, to myślę, że nawet zdecydowałbym się na niego jako na taki pierwszy wybór. Natomiast jeśli będzie odwrotnie, no to pewnie będziecie kupować tego drugiego pada firmy Nintendo. Ja oczywiście te wszystkie pady, bo zarówno oficjalnego pada Pro Controller od Nintendo, jak i wspomnianego też przeze mnie pada od firmy PowerA, no mam recenzję na swoim kanale, więc możecie też się im przyjrzeć. Natomiast tak czy siak, no według mnie Ten pad od 8bitdo to jest naprawdę rzecz godna polecenia, zwłaszcza dla tych z Was, którzy posiadają już Pro Controllera, nie chcieliby kupować drugiego takiego samego, a też wiemy, że Nintendo jakoś super nas nie rozpieszcza z wersjami kolorystycznymi tych swoich oficjalnych padów, także jeśli szukacie czegoś dodatkowego, to moim zdaniem to jest naprawdę, naprawdę fajne rozwiązanie. Także to tyle ode mnie w tym teście. Mnie ten pad bardzo pozytywnie zaskoczył, ja jestem z niego zadowolony, natomiast też mnie ciekawi, co Wy myślicie, bo na pewno znajdą się osoby, które już miały z nim styczność, które już go testują albo mają go, posiadają go po prostu i mogą się o nim wypowiedzieć, także dajcie znać, czy również macie tak dobre wrażenia z użytkowania tego Ultimate Bluetooth Controller, czy też znaleźlibyście jakieś minusy, którymi chcielibyście się podzielić z innymi widzami mojego kanału. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, za dotrwanie do końca i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się!